Dzień dobry Państwu. Komentarz tygodnia Polkowice. Jak widzą Państwo, jestem gdzieś sam, kolega jakby zachorował, ale mniejsza z tym. Pogoda nie jest najlepsza, choć deszcz, jak wiemy, jest nam bardzo potrzebny. Proszę Państwa, zacznijmy od Polkowice. No, do dziś jakby mało tam się dzieje w sensie medialnym, mało informacji się ukazuje, pokazuje, brak gazety jakiejś niezależnej. Ale my, ja, kolega, bo będę się starał zapraszać ludzi w inne miejsce, co prawda, bo to jest dzisiaj deszcz, dlatego nagrywam to w pomieszczeniu. Kolegów z Polkowic, znajomych, którzy będą mogli, jako tam stali mieszkańcy, komentować dla Państwa no, wydarzenia, które się dzieją obecnie na arenie politycznej i społecznej, bo to jest bardzo ważne. Myślę, że każdy z Państwa lubi słuchać o swojej miejscowości, lubi słuchać, co się dzieje wokół nich. Proszę Państwa, zacznę od, jak pamiętacie, waszego byłego <laughs> burmistrza, pana Wiesława Wabika. Pan Wiesław Wabik już pracuje u pana Krzakowskiego w Legnicy. Pan Krzakowski to oczywiście prezydent Legnicy, wieloletni, długoletni, ale też prezydent, który gdzieś tam słyszałem, będzie się ubiegał o mandat senatora w jesiennych wyborach do parlamentu. Tak się zastanawiam, czy pan Wabik ma mu pomóc w tym jakby wyścigu o medal i zasiąście w parlamencie? No wątpię. Mi się wydaje, bo takie głosy też, ja oczywiście nie mam bezpośredniej informacji, tylko słyszałem to od znajomych z Polkowic, że pan Wiesław próbował wielu fuch. Prawdopodobnie gdzieś tutaj chciał go dobrze ustawić pan Miłek, ale nasz Wiesław po prostu przez tyle lat, tyle lat, gdy on był tym burmistrzem i praktycznie robił tyle, co robił, bo wiemy, kto wtedy zarządzał, kto wtedy tym sterował, kto wtedy tym kierował. Jest taki człowiek w Polkowicach, który, i Państwo go doskonale znają, który ma łeb taki i naprawdę jest to maszyna nie do zdarcia. Duży talent, ja nie mówię tu o moralności tego pana, ale mówię o talentach i wiedzy, którą przez wiele lat posiadł i na pewno się rozwijał, co nie można powiedzieć o jego współpracownikach, <laughs> którymi się przez większość czasu otaczał. Także co życzyć panu Wieśkowi? No myślę, że Wiesiek już nie wróci tutaj w jakiś triumfach, już nie będzie nikim wielkim, nie sprawdził się, więc życzymy panu Wieśkowi, żeby w tych ławach urzędniczych, pomiędzy tymi papierkami administracyjnymi mógł się odnaleźć i zbawić. Czasy dobre to Wiesława się skończyły już. Skończyły i już oczywiście ja widzę na horyzoncie pewne postacie, które by były fajne dla Polkowic. Ale to w dalszej części. Proszę Państwa, nie wiem, co się dzieje. Jak Państwo, wszyscy z Państwa znają w Polkowicach firmę transportową Ostaszewski. Ona obsługiwała chyba też strefę.
Prężna, bardzo prężna firma jest, jak słyszę, na zakręcie. Coś tam się dzieje. Nie wiem dokładnie co, ale jak mówią pracownicy, no nie otrzymują pensji i jest taki ogólny strach. Ma być zwolnionych prawdopodobnie 200 pracowników. To duża, duża grupa osób. No i co mogę powiedzieć? Szkoda. Szkoda, czy nikt nie może tam zajrzeć, czy nikt tak wielkiej firmy, nie wiem, czy ona jest zarejestrowana oczywiście na terenie Polkowic, ale przecież te 200 osób, które tam pracują, no pewnie część z nich na pewno mieszka w Polkowicach i tutaj swój podatek zostawia i ten budżet pana Łukasza teraz Puźnieckiego uzupełnia. No warto by się temu tematowi przyjrzeć, ponieważ, no mówię, no szkoda, szkoda, no praca to jest podstawa dla rodzin. Cóż, no to niepokojące są wieści. Myślę, że mogą dotknąć. Ja mam pewne oczywiście jakieś domysły, co się dzieje, bo to jest rynek, wiadomo, rynek transportowy jest bardzo ważny i jak są jakieś kontrakty, to pewnie ktoś chce coś, jakieś kontrakty przejąć. No tak to bywa właśnie w tym dużym biznesie, jedni wypychają drugich, przejmują. No nie, ale tutaj najczęściej cierpią no, zwykli ludzie, zwykli pracownicy. No zobaczymy, jak to będzie się rozwijało. Na razie są głosy, że no nie jest najlepiej z wynagrodzeniami. Może jest sytuacja jeszcze do uratowania. Proszę Państwa, słyszałem też, że wielka umowa to w mediach koalicyjna, którą PiS zawarł z Lepszymi Polkowicami przed, bo tak się robi. Ja uczestniczyłem w dwóch wyborach, trzech, tam wiem, jak to już funkcjonuje. I ta umowa koalicyjna pojawiła się właśnie na jednym z portali polkowickich i jasno i wyraźnie mówi, że były pewne ustalenia, że od bodajże początku roku, w styczniu już miała powstać komisja, która by weryfikowała patologię rządów poprzedników, no, czyli Wiesława Wabika, grupy PDMP i tam jednego człowieka, który gdzieś tym wszystkim sterował, a którego wszyscy Państwo doskonale znają, a może i tęsknią. No nie wiem, ja lubiłem z nim toczyć potyczkę, bo naprawdę jest to postać, z którą warto wyjść na szable, warto ubrać się w zbroję i powalczyć, bo jest nawet ciekawe, rozwojowe. Wiele ten człowiek mnie nauczył rzeczy i chyba dobrze. Dziś mogę to Państwu mówić, to myślę, że to też coś znaczy, że gdzieś poznając tą całą strukturę, to wszystko praktycznie i nigdy nie łamiąc się, załamując w sensie przejścia na jakąkolwiek stronę, mogłem dotrwać do dzisiaj i relacjonować bo Wam wydarzenia w taki sposób, jak nikt inny tego nie zrobi.
No ale tak jest. No i szkoda, że właśnie... Ale czemu? Ja się zadaję sobie pytanie, czemu Łukasz nie dotrzymał tej koalicyjnej umowy? A czy czasami nie była ta koalicyjna umowa po prostu tak skonstruowana, że po prostu, no tak, pokażemy społeczeństwu, że taki zapis jest, że tam jakaś patologia była, jakby ludzie tego oczywiście nie wiedzieli i po prostu potem to gdzieś wszyscy o tym zapomną, mamy władzę już, to po co i dlaczego. No były jakieś tam bitcoiny gdzieś tam poruszane i inne kwestie, lepsze kroki posunięcia pana Łukasza Puźnieckiego i jego grupy, gorsze, no nie wiem. Z drugiej strony też mi się wydaje, że po prostu nie chce ryzykować Łukasz Puźniecki, ani przede wszystkim pan Marciniak, wiceburmistrz, który z PiSu, który <laughs> wiemy, że przez wiele, wiele lat zasiadał w ławach poselskich Rady <clears throat> Polkowic i tak naprawdę nie za wiele robił. Choć mimo wszystko lubię go, no bo jak człowiek kogoś zna tyle lat, to przyzwyczaja się jak do koszuli. Proszę Państwa, tu pewnie chodzi o coś więcej. Myślę, że ten, kto wychodzi na wojnę z tak silną grupą jak PDMP, strukturalnie ułożona doskonale praktycznie, oczywiście tutaj mamy wiele takich jakichś posunięć, które się wydarzają, ale czy naprawdę jesteśmy w stanie przyjąć to, że tak musi być, bo coś się zmieniło i ktoś coś... Nie, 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 ja to właśnie tutaj, jak dojdziemy do pani Leśniewskiej Anny, może więcej wyjaśnię. A jeżeli chodzi o właśnie tak koalicję, myślę, że to nigdy nie zacznie funkcjonować. Dlaczego? Bo w tym właśnie okresie może też wyjść mogą wyjść inne rzeczy ciekawe ze strony właśnie przeciwników, czyli tych, którzy zostaną atakowani, czy wyciągane jakieś tam nieścisłości, nieprawidłowości w zarządzaniu gminą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to są naprawdę rzeczy bardzo niebezpieczne i saperzy też by bali się do tego podchodzić i to rozbrajać. Nie wiem, myślę, że jeżeli pan Łukasz Puźniecki zatrudnia takie postacie, no fenomena przecież tak naprawdę, którego ścigało CBA, a o tym człowieku będę nagrywał chyba specjalny materiał, bo to jest naprawdę bardzo uczciwa osoba, duży cudzysłów, obecnie prezes Polkowickiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego, pan Andrzej Pilimon. Ale to naprawdę jest duża historia i ciekawa, bo to prawie jak dramat. Dramat, nie wiem, można faktycznie będzie to fajnie oglądać, jeżeli będę postaram się zrobić z tego naprawdę dobry materiał. Mam dużo, dużo ciekawych rzeczy do przedstawienia Państwa. Czyli mówię, Pilimon, czy no mówię, no może mniej Godlewski, bo pan Godlewski, który obecnie jest dyrektorem bodajże PCA, No, najmniej mi jest znany w sensie takim grzesznym. Ale <laughs> postaram się poszukać coś więcej na pana Godlewskiego. Jedyna jego tam, no jeżeli chodzi o mnie, zaszłość, która mu ciąży, albo no jest taka troszeczkę niepopularna, to jest to, że jest członkiem albo był członkiem partii PO. Ale kto kiedyś nie był, nie? Wiadomo, kto rządzi, do tego się przytulamy, aby czerpać korzyści. Ale jest też jeszcze jeden człowiek, który dostał, nie wiem dokładnie gdzie, Tomasz Borkowski. O nim też wiele rzeczy jest i jakby te wszystkie rzeczy, oczywiście wiele innych, zostały wyciągniętych na światło dzienne w jakiejś tam formie, postaci, czy tej, zresztą no, ta grupa, czy te grupy, które są opozycyjne, potrafią to robić. Nie są to jacyś laicy. I może właśnie to jest ta przyczyna, czyli niepewność, co się wydarzy, gdy się nam zdarzy na przykład wyciągać, robić audyty, czy coś w tym rodzaju. No nie ma takich odważnych ludzi, nie? Ja bym to zrobił, nie? Ale myślę, że jeszcze parę lat temu. Dziś, czy robiłbym to? No na specjalne zlecenie społeczeństwa oczywiście. Tak, myślę, że zastanawiał się. Polityka to gra. Ja tego na początku nie wiedziałem. Dzisiaj to jest już w mojej świadomości bardziej poukładane i zdaję sobie z tego sprawę. Proszę Państwa, zostawmy już tą umowę koalicyjną, bo tak naprawdę w Polkowicach zmiany, zmiany i tylko zmiany. Jak nie działo się nic wcześniej, tak teraz jakby odnajduję coraz więcej ciekawych informacji, aby można Państwu przekazać. I dla mnie taką ciekawą, i myślę, że dla Państwa też ciekawą informacją będzie to, że pani Anna Leśniak, dziewczyna, która no dzielnie służyła grupie PDMP, przeszła do Lepszych Polkowic. Dziwi mnie to, bo trzeba mieć jakąś godność i honor. Musicie Państwo rozumieć, że akurat pan Emilian wszystkich swoich żołnierzy dobrze uposażał, obstawiał nimi no, lukratywne stołki, z których czerpali dobre korzyści i tak naprawdę byśmy patrzyli na wszystkich tych ludzi, którzy byli wierni Emilianowi, no, żyją dzisiaj na wysokim poziomie i tak naprawdę utrata jakiejś pracy spokojnie, spokojnie wystarczy <laughs> zarobionych, odłożonych pieniędzy na 10 lat. Nie będą musieli jeść chleb ze smalcem. Także nie tylko oni służyli, ale dostawali za to jakieś tam profity. Profity bardzo dużo. Myślę, że pani Leśniewska też z tego skorzystała. A dzisiaj przechodzi do grupy Lepsze Polkowice. Z tym, że powtarzam, może być tak, że to po prostu będzie takim kretem. Po prostu wysłannik do. A to można fajnie rozegrać i tak dalej. Wtedy wchodzi taka osoba do konkurencyjnej grupy i wtedy no, wie więcej, ma dostęp do jakichś tam rozmów, może się zaprzyjaźnić głębiej, może być bardziej aktorska i zdobyć szereg informacji, które potem będą przekazywane do grupy przeciwnej i bum. Czy tak jest? Nie wiem. Tak naprawdę mało miałem kontaktów z panią Leśniewską, Anią.
Być może dlatego, że nie była aż tak ważna. Nie była aż tak ważna. Ale proszę Państwa, nie tylko to się na sesji dzieje, bo tak naprawdę ja już na zaprzysiężeniu pana Łukasza Puźnieckiego, gdy byłem, gdy się pofatygowałem tam, bo no jak, że wreszcie upadła władza PDMP, no to musiałem tam być. <laughs> Musiałem tam być. Co prawda nie jestem ja może ojcem tego sukcesu, a kto wie, no może historia to jakoś kiedyś nazwie, ale musiałem obejrzeć tą ceremonię i ten wielki triumf lepszych Polkowic. Lepszych Polkowic. Fajna nazwa. I wyobraźcie sobie, że tam zauważyłem jedną postać. Co prawda nie, no, ja tam partii nie lubię za bardzo różnych, czy to jest PO, czy to jest PiS, to dla mnie to raczej voilà, nic. Ale chciałbym Państwu powiedzieć, że tam zwróciłem uwagę na pewnego pana, pana Kowalskiego Pawła z PiSu. Potem on został, znaczy czy był może od razu, nie wiem, przewodniczącym tego całego klubu PiS. Ale zwróciłem uwagę na niego dlatego, że ma charyzmę. Potrafi mówić, potrafi obserwować, potrafi zachowywać się, potrafi pokazać się medialnie, potrafi walczyć. Wróżę temu człowiekowi dużo, dużo sukcesów politycznych w przyszłości. Dlaczego? No bo wiemy, jak to jest trudne i wiemy, jak trudno wpasować się w politykę. Jakąkolwiek, czy jest lokalna, czy to jest z wyższych struktur i tak dalej, i tak dalej. No i zrezygnował. Nie wiem dokładnie, nie znam szczegółów, dlaczego opuścił ten stołek przewodniczącego. Myślę, że jakieś swoje powody miał. Młody jest chyba ten człowiek jeszcze, także pewnie patrzy jeszcze tak czysto, bez jakiejś takiej kalkulacji, bez takich, a tutaj skorzystam, czy tu. Czy postawimy na niego, czy powinniśmy postawić na niego? No w Polkowicach bardzo mało jest postaci, na które można by z jakimś takim okiem sprawiedliwości spojrzeć. Wszyscy są jakby wypaleni już przez te lata. Emilian Stańczyk nie dopuszczał nowych postaci i nie promował. Miał rację, bo jak sobie przypomnę ostatniego waszego wiceburmistrza Arkadiusza Blocha, no to ręce mi opadają. Ręce mi opadają. Także przyjrzyjmy się bliżej panu Kowalskiemu, Pawłowi, pomimo że tam z PiSu jest to nieważne, ale naprawdę ta postać no, daje taką nadzieję, że może coś więcej się zmienić w Polkowicach. Bogatych Polkowicach, jak wiemy. Bogatych. Ja się dziwię w ogóle, tam jeździłem i tak mówię, o, któregoś dnia pojadę sobie do Polkowic i nagle wyjdę z busa i będę chodził sobie po kostce ze złota. No niestety, no niestety. Nie doczekałem się, a szkoda. Za to, moi mili, muszę was rozczarować, bo tak naprawdę już chyba tam właśnie na sesji ostatniej, już głośno jest gdzieś tam, bo będzie zgromadzenie wspólników, czy jak to tam się nazywa, Związku Gmin Zagłębia Miedziowego w ostatnim chyba tygodniu sierpnia. Postaram się tam być i relacjonować Państwu to wielkie spotkanie, ponieważ tam będą zapadały decyzje o podniesieniu nam opłat za wywóz śmieci. Zmienia się wiele w Polsce, będziemy musieli jeszcze segregować bio, Ale, moi drodzy, 100% podwyżka no chyba nikogo nie zadowoli. Przyczyny można szukać na przykład w tym, że zgłosiły się dwie firmy do przetargu i te dwie firmy urwały tak swoje usługi, że szok. No oczywiście gdzieś tam mówione jest, że prąd poszedł tam i tak dalej, inne rzeczy, które no, generują przede wszystkim wzrost tych opłat, a to jest shit i kłamstwo i głupota, bo nie wiem, ilu państwo dostało podwyżkę pensji z pracy. No troszkę taka ściema, że tak się tłumaczą ludzie. Jeżeli ktoś nie potrafi zarządzać, choć teraz tam jest Małgorzata Frąckowiak, czy Frączak? Frąckowiak, przepraszam. Przepraszam, Pani Małgosiu. I nie wiem, czy się już odnalazła, czy nie potrafi się odnaleźć jeszcze i to gdzieś skalkulować tak, żeby po prostu było dobrze. Dobrze dla Polkowic. Powiem Państwu tylko to, że gospodarstwo jednoosobowe do tej pory płaciło 17,50. 17,50, a po zmianach już od października ta kwota ma wzrosnąć prawdopodobnie do 35 zł. Gospodarstwo wieloosobowe płaciło do tej pory 35 zł i myślę, że to była taka fajna, fajna cena za tą usługę, a ma być 68 zł. Jak się zmienią te jeszcze kwoty, no to mówię Państwu, no ustalam to na zgromadzeniu i będę chciał Państwu to oczywiście przedstawić. Co prawda słyszałem głosy, że pan Łukasz Puźniecki chce się tam odizolować od ZGZM. No ma infrastrukturę, mógłby sobie poradzić spokojnie i Polkowiczanie mieliby wtedy tą usługę taniej, na pewno taniej. Można to zrobić, jest to wykonane, tylko pytanie, co z resztą gmin, które przynależą do związku? No co, no czekałaby bida i nędza. Albo po prostu indywidualnie organizować sobie ten wywóz śmieci poprzez umowy z jakąś na przykład lubińską firmą Mundo, nie? No. Czy wtedy byśmy mieli taniej? No nie sądzę, nie sądzę, bo jeżeli ktoś jest zmuszony do danego usługodawcy, ten usługodawca może sobie wtedy te ceny, tymi cenami szastać, nie? No taka jest prawda. I tutaj widzę, że bałagan straszny zrobił pan nasz prowodyr tego wszystkiego, pan Skibicki, bo on tam przecież tak naprawdę dzierży największe jakby jeszcze laury, a poprzez to, że jest jakby Cezarem tego lepszych Polkowic, całego tego przejęcia władzy, bo <laughs> oczywiście nie będę mówił szczegółów teraz, to jednak może to dla Chocianowa się odbić bardzo, bardzo niebezpiecznie, tak jak dla innych gmin, które są zrzeszone w ZGZM. Ale zostawmy to, zobaczymy, jak będzie to wyglądało na dniach, mówię, to gdzieś będzie ostatni tydzień sierpnia to zgromadzenie. Ja postaram się tam być, a jak nie, to i tak jakieś informacje będę miał i Państwu to w jakiś sposób obrazowy będę próbował przedstawiać. Także nie wiem, czy Łukasz podejmie taką decyzję i gdzieś wyjdzie. Myślę, że na wiele mu nie pozwolą. Myślę, że Łukasz do końca sam nie decyduje. To zresztą widać, to i <laughs> nawet czuć.
Przykro mi, że tak mówię, ale taka jest prawda. Kolejna modernizacja szykuje się w akwaparku. Boże, ile ja jeszcze modernizacji przeżyłem. Od 9 lat już tak działam na tym Dolnym Śląsku i proszę Państwa, naprawdę to aż tam już powinno być, nie wiem, ten basen powinien być cudowny. Tam tutaj powinni przyjeżdżać z Niemiec normalnie turyści i zażywać kąpieli w akwaparku. Ale niestety tak nie jest. Nie było. Pieniądze były wyprowadzane, pieniądze były marnotrawione, decyzje inwestycyjne były nietrafione. Zresztą akwapark swego czasu utrzymywał bardzo wiele postaci politycznych i niekoniecznie postaci, które do końca pracowały. Fajne historie tam są. O, kiedyś opowiem Państwu, bo mam naprawdę i nawet mógłbym to dowodami rzucać. Fajne opowieści związane z panią Betką, byłą panią prezes, dotyczące Arkadiusza Blocha. No powiedzcie, że się uparłem do niego. Nie, ja go lubię. Dlatego jak kogoś lubię, to o nim chcę mówić, opowiadać. I no bo dlaczego nie mam promować kogoś, kto jest naprawdę fajną postacią. Kiedyś bardzo błyszczącą na terenie Polkowic. Także czekajmy kolejnej modernizacji. Wiem, że teraz jest tam prezes, który no, ma łeb na karku, także gdzieś pewnie zna się na swoim fachu i będzie mógł to wreszcie porządnie ogarnąć. Łukasz traci. Łukasz traci, robi, posunięcia jego są tak jakby, <laughs> wiecie, ktoś inny te decyzje podejmował, na przykład jakiś prostak ze wsi, jakiś tego. I na przykład decyzją taką głupią było moim zdaniem likwidacja na początku roku Wydziału Komunikacji Społecznej w Polkowicach. Dlaczego? No bo tak się tego nie robi. Ja nie będę mówił, jak to się robi, ale no nie tak, jak zrobił to Łukasz Puźniecki, bo teraz miasto musi zapłacić 60 tysięcy odszkodowania tym ludziom, którzy zostali zwolnieni. Oczywiście to jest wyrok w pierwszej instancji, czyli z Lubina. Sąd Lubiński, i tam zaraz na dole prokuratora jest, nie, to jest osobny temat, ale tak czy owak, to mówię, decyzje powinny podejmowane być bardziej racjonalnie i z jakąś taką umiejętnością wykonawczą, żeby potem nie było jakichś kłopotów. No trzeba myśleć naprzód, trzeba troszeczkę tak przewidzieć, co może się wydarzyć, co może zostać przez danych ludzi, powiedzmy, zrobione. No i to się stało. 60 tysięcy musimy, Polkowiczanie muszą niestety teraz wybędzlować na tych pracowników, czyli odszkodowania. To nie Łukasz płaci, to wy płacicie. Proszę Państwa, sensacja stała się. Myślę, że tutaj ten ostatni jakby temat, bo wiemy, że <laughs> Jawor to wiadomo, od razu nauczycielka mi się kojarzy, mała, niska, czarna. Rozmawiałem z nią czasami, w Przemkowie rozmawiałem. No polityk, jaki polityk jest, to wiemy. Pani Ela Witek. Proszę Państwa, pani Elżbieta Witek została marszałkiem Sejmu.
No tak, można powiedzieć po Kuchcińskim to nawet no wszyscy mogliby zostać i by było lepiej. Ale tak znów mi się nasuwa jakieś przerażające stwierdzenie. Boże, PiS już nie ma kadr. Ale jak wszyscy uciekli sobie do Europarlamentu za grube pieniądze, tak że no, trzeba obsadzać. Nie zapominajcie Państwo, że to jest bardzo wpływowa będzie bardzo osoba, ponieważ marszałek to jest druga osoba w państwie, zaraz po prezydencie. Ale tak jest. Nie każdy musi lubić prezydenta, ale Elę da się lubić. Ela, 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 straciłaś przyjaciela. A tak śpiewał jakaś kiedyś grupa, nie pamiętam dokładnie. Także mamy swoją przedstawicielkę bardzo, bardzo wysoko. Ela, no, jest fajną osobą. Polkowice też. Proszę Państwa, słyszałem, że zbierają się tam czarne chmury już nad Polkowicami, że są grupy, które mają ochotę, chęć, zamiar przeprowadzić tam w najbliższym okresie czasu referendum. Żeby przeprowadzić referendum, trzeba mieć powody, przyczyny. Ja organizowałem kiedyś z kolegami referendum w Chocianowie. Jest to bardzo trudne, bardzo ciężkie. No, wtedy byłem, wiadomo, no jeszcze taka niedouczona postać, która rwała się jak kogut do walki ze złem. Dzisiaj no wiem, jak to funkcjonuje, wiem, jak to trzeba zrobić, wiem, jak to trzeba przeprowadzić. Jest to kupa pracy, jest to męczące, jest to wielkie wyzwanie. I jeżeli naprawdę komuś się nie podobają rządy Łukasza Puźnieckiego, to okej. Ale mówię, tu musi być wszystko przygotowane, argumentacja, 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 a potem wszystko ułożone, bo wiadomo, przecież może się udać referendum, może nie. Jak się uda, to co? No musimy mieć radnych, musimy mieć człowieka, który gdzieś przejmie tą władzę, a jak na razie średnio to widać w Polkowicach. Państwu życzę spokojnego tygodnia. Postaram się być no, raczej systematyczny i te komentarze dla Państwa robić, wrzucać na stronę, bo dostałem bana na Facebooku. No tak kocha Polaków Facebook. I mam troszeczkę jakby ulgi od Facebooka. Ale zapraszam też do współpracy. Ja powtarzam, że będę zabiegał o ludzi, którzy mogą się pokazać medialnie, bo ja niekoniecznie, ja wolę techniczne rzeczy wykonywać, bo to jest męczące, bo ja nie aspiruję do żadnych jakichś funkcji, nie zamierzam nawet, bo <laughs> nie nadaje się, no, Bazyl się nie nadaje. Wolę robić swoją telewizję, robić swoją gazetę, czy te inne rzeczy, których się mogłem dzięki Dolnemu Śląskowi nauczyć i robić. Także pozdrawiamy pana Łukasza Puźnieckiego, burmistrza i Polkowiczan. Do widzenia.